Dziwi mnie jedno. Jakimś cudem Kanada została odrodzona. To pewnie powód Polski. Ale super! Dzięki Polsce zostałem odrodzony. Połączymy się? O, dobry pomysł, Brazylio. Będziemy razem. Masz. Działko. O, to jest to działko? Tak. Ono podobno pokonuje sługów Squishy Landa. Dzięki, Brazylio. Dzięki temu, że jesteśmy z Unią Szwedzko-Norweską i Kanadą, dzięki temu jesteśmy potężniejsi. Jak widać, Squishyland zniszczył te tereny. Odwróćmy je. O wiele lepiej. Witaj, Finlandio. Co tu robisz, Squishyland? Chcę cię zniszczyć. Ja. O, o. <laughs> Haha, pokonany. O nie, Squishyland atakuje. Brońmy się. O. Tiu. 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 O! O, uciekam. Dobra, załatwiliśmy Squishy Landa, ale Finlandia oberwała. O, o. Ale ważne jest to, że Squishyland pokonany. No. Ech, potrzebuję więcej mocy. Prawie by mi wyrwali tereny ze Szwecji i Norwegii. Zostało jeszcze trochę tej mikstury. O, coś jest. Squishyland, co ty robisz? Eee, więcej mocy! Eee! O, w dupę! Ała! O! Co jest? <laughs> O nie! Cześć, Grenlandio, zniszczyć cię? Czemu jesteś taki wielki? Mam teraz więcej mocy! Wiadomości ze świata Country Balls. Squishyland stał się jeszcze potężniejszy. Jest trzeci na liście prowincji i powoli zbliża do Europy. Co jest? Ej, no co jest? Chcesz ze mną walczyć? O! Czemu jesteś taki duży? <laughs> Wypiłem resztki z mojej mikstury.